Wyobraź sobie, zaczynasz nie ufać własnemu mężowi, instalujesz ukryte kamery i właśnie wtedy, gdy myślisz, że zmyślasz, odkrywasz coś, co wstrząsa podstawami twojego małżeństwa. Ta prawdziwa historia sprawi, że przemyślisz wszystko, co myślisz o zaufaniu i zdradzie. Przygotowany. Był zwyczajny poranek, kiedy Marina stanęła przed otwartą szafą, zdezorientowana. Jej ulubiona niebieska bluzka, ta, którą niedawno kupiła i nawet nie zdjęła metki, zniknęła bez śladu. Zajrzał na każdą półkę, przeszukał szuflady i nic. Jej mąż, rozproszony w kuchni, odpowiedział jedynie mruknięciem, gdy zapytała o tę rzecz. To musi być w twojej głowie, zdawał się sugerować jego obojętny ton. Marina była jednak pewna, ta bluzka była tam dzień wcześniej. Z biegiem czasu przełknęła frustrację, pospiesznie ucałowała męża i wyszła do pracy, obiecując, że później rozwiąże tę zagadkę. Dni mijały, a zniknięcie bluzki zostało pochłonięte przez wyczerpującą rutynę. Pomiędzy spotkaniami i obowiązkami asystentki reżysera Marina nie miała czasu martwić się czymś tak nieistotnym. Aż miesiąc później z wizytą pojawiła się siostra męża ubrana dokładnie w tę samą niebieską bluzkę, która zniknęła. Krew była zimna. Co za zbieg okoliczności, CEO. Ja też kupiłam na wyprzedaży, powiedziała szwagierka, pokazując nawet dowód zakupu z poprzedniego dnia. Marina, zawstydzona, zmusiła się do uśmiechu i przełknęła kłamstwo. To musi być zmęczenie, które sprawia, że widzę różne rzeczy, wyjaśnił, podczas gdy w głowie kręciło mu się od wątpliwości. Ale na tym zniknięcia się nie skończyły. Pierścionek, który uwielbiała, specjalne skarpetki kupione na tę okazję, nawet droga maść, prezent od koleżanki, która wyjechała za granicę, wszystko wyparowało bez wyjaśnienia. Wymówki jej męża, zawsze niejasne, przestały być przekonujące. Wyobrażasz sobie różne rzeczy, kochanie, powiedział, odrywając wzrok od niej. Marina była na skraju szaleństwa. Aż pewnego dnia nie mogła już tego znieść. Usiadła z nim i rozlała wszystko, obserwując każdą jego reakcję. Pot na jego czole, nerwowość w palcach, spojrzenie, które nie spotkało się z jej spojrzeniem. Coś było bardzo nie tak. Wtedy właśnie podjęła decyzję. Bez większego zamieszania kupił dyskretny system monitoringu i zainstalował go w sypialni, koncentrując się na szafie i toaletce. Mijały dni, a nagrania nie pokazywały nic poza tym, co oczywiste. Marina już zaczynała wątpić we własne zdrowie psychiczne, gotowa się poddać, aż do chwili, gdy po raz ostatni spojrzała na obrazy, zobaczyła coś, co ją sparaliżowało. Nieznana kobieta elegancka, pewna siebie z pogardą grzebała w jego ubraniach, komentując głośno: Twoja żona nie ma już stylu, prawda? Potrzebuje mojego dotyku. I wtedy w kadrze pojawił się mąż, wyraźnie zawstydzony. Leryse, wystarczy. Dam ci wszystko, czego chcesz, po co dotykać jej rzeczy, zaprotestowała.
Odpowiedzią kochanka był ironiczny uśmiech. Albo pozbędziesz się tej kobiety, albo ja sam to dla ciebie zrobię. Kamera uchwyciła wszystko, ich współudział, puste obietnice, zawoalowaną groźbę. Świat Mariny się zawalił. To nie była tylko zdrada, to było wykalkulowane upokorzenie, inwazja na wszystko, co należało do niej. Gniew płonął, ale nie uległa pragnieniu konfrontacji z nim od razu. Zamiast tego obmyślił chłodny, precyzyjny plan. W weekend wybrała się na zakupy, nową bieliznę, odważną sukienkę, drogie kosmetyki. Wszystko zostało strategicznie rozmieszczone na swoim miejscu po obficie doprawionym pieprzem tak ostrym, że według sprzedawcy doprowadziłby nawet smoka do płaczu. 3 dni później mąż wrócił do domu czerwony z wściekłości, oczy mu łzawiły, a głos był ochrypły z bólu. To byłeś ty, krzyknął, wskazując drżącym palcem. Marina tylko się uśmiechnęła, krzyżując ramiona. Ja nie mam pojęcia, o czym mówisz. Jego wyraz twarzy był potwierdzeniem, że sprawiedliwość wreszcie stała się faktem. I tym razem ból nie dotyczył tylko jej. Jak mogłeś o tym pomyśleć, zakrztusił się, a jego twarz wykrzywiła się pomiędzy poczuciem winy a oburzeniem. Marina jednak tylko uniosła brwi z wyrachowaną niewinnością i trzepotała rzęsami, jakby była ostatnią osobą na świecie zdolną do zaplanowania tak wymyślnej zemsty. Ach, Jasza, uspokój się, westchnął, podchodząc wolnymi krokami, jak kot, który już wie, że mysz nie ma dokąd uciec. Wyjaśnij, co się dzieje. Co ja zrobiłem? Albo raczej, co ty zrobiłeś? Wtedy prawda uderzyła go niczym cios w brzuch, nie wiedziała. A przynajmniej nie wiedziałem wszystkiego. Kolor odpłynął z jego twarzy szybciej niż jego kiepskie wymówki. Zapomnij o tym, to było nic, wyjąkał, próbując ją ominąć, ale Marina zagrodziła mu drogę płynnym, niemal tanecznym ruchem. Jej oczy błyszczały niebezpieczną mieszanką rozbawienia i zimnej kalkulacji. Ach, nie, kochanie, wymamrotała, przechylając głowę, jakby rozszyfrowała dziecięcą zagadkę. To nic. To Leryse, prawda? Twoja droga Leryse, która, jak sądzę, musiała nie docenić mojego prezentu. Na jego ustach pojawił się powolny uśmiech. Szkoda. Sam wybrałem najsilniejszą paprykę na rynku. Zapłaciłem za niefortunę, żeby mieć pewność, że przekaz zostanie dobrze przyjęty. I najwyraźniej zadziałało. Jakub przełknął ślinę, słowa uwięzły mu w gardle jak ciernie. Marina, mogę wyjaśnić. Oczywiście, że możesz, przerwała mu z suchym śmiechem. Ale twoje wyjaśnienia, Jasza, są tak samo przydatne jak nieszczelny parasol. Widziałem już to, co chciałem zobaczyć. Teatralnym gestem wskazał na małą dyskretną kamerę w rogu pokoju. Ach, nie martw się, dodał, widząc jej spanikowane spojrzenie. Nie nagrywałem twoich spotkań z Larissą.
Szczerze mówiąc, nie mam do tego głowy. Ale twoje wizyty w mojej szafie. To mnie zainteresowało. I spójrz, zagadka rozwiązana. Pozostał zamrożony, jego mięśnie były napięte, jakby każdy ruch mógł zastawić pułapkę. Marina jednak się nie spieszyła. Podeszła jeszcze bliżej, tak blisko, że mógł poczuć jej perfumy te same, które nosiła w dniu ślubu. Jej oczy wpatrywały się w jego i po raz pierwszy od lat Jakub poczuł strach przed własną kobietą. Wiesz, Jasza, szepnęła z trującą słodyczą. Zawsze myślałam, że mnie kochasz. Przynajmniej na tyle, żeby nie zostawić mnie dla złodzieja taniej szminki i staników. Jego głos obniżył się, niemal jęcząc. Ale dałeś mi cenną lekcję. Niektórych rzeczy można się nauczyć dopiero wtedy, gdy płoną w środku. Marina, proszę. Nie. Słowo spadło jak ostrze. Za dużo prosisz. Prawie oszalałam przez to Larisę. Ukradła mi rzeczy, ukradła męża, ukradła mi spokój. A co dostałam w zamian? Trochę śmiechu i pewność, że gdyby nie ten aparat, nadal by mnie oszukiwał. Przerwała, delektując się jego ciszą. Więc co teraz zrobimy? Pytanie zawisło w powietrzu, pełne ironii. Marina nie spodziewała się odpowiedzi, swoją już miała. Rzecz w tym, że mieszkanie jest wynajęte i ja za to płacę. A więc to ty wyjeżdżasz, kochanie. Obeszła go dookoła, a jej obcasy rozbrzmiewały echem jak zdanie. Potem nadejdzie rozwód. Wrócę do panieńskiego nazwiska i wreszcie będę mógł żyć bez kłamstw. Kiedy w desperacji otworzył usta, podniosła palec. Och, i nie martw się o proces. Już się wszystkim zająłem. Wniosek został złożony. Ale ja cię kocham. Nie chcę rozwodu, eksplodował, jakby te słowa mogły wymazać miesiące zdrady. Marina się roześmiała, czysty, niemal muzyczny dźwięk, który wywołał dreszcze Jakowa. Jak miło, że teraz o tym pamiętasz. Odwróciła się i ruszyła w stronę drzwi, ale zatrzymała się w progu. Zbierz swoje rzeczy. A kiedy wyjdziesz, dokładnie zamknij drzwi. Nie chcę, żeby moje nowe życie zaczęło się od brzydkiego hałasu. Dopiero gdy drzwi zamknęły się za nim, Marina pozwoliła, aby maska opadła. Przesunął się po podłodze, aż usiadł na zimnej podłodze, wpatrując się w pusty punkt na ścianie. Nie było tam żadnego smutku. Niedokładnie. Tak, był tam dawny gniew, który zamienił się w ulgę. Stłumiony śmiech wydobywał się z jego ust, gdy wyobrażał sobie Larisę, idealną kochankę z płonącą skórą i opuchniętymi ustami, ledwo zdolną przełknąć własne kłamstwa. A potem, jakby zdjęto z niej ciężar, Marina się roześmiała.
Śmiał się, aż popłynęły mu łzy, aż rozbolało go ciało, aż dźwięk odbił się echem od pustych ścian mieszkania. Kiedy wreszcie się uspokoił, wstał z westchnieniem, przesunął dłońmi po twarzy i spojrzał na siebie w lustrze. Oczy lśniły nie bólem, ale nową, ostrą determinacją. Może już czas odświeżyć swoją garderobę, mruknął do swojego odbicia z figlarnym uśmiechem. W końcu kto wie, co jeszcze mógł zabrać ten kotek. I tymi słowami odwrócił się plecami do przeszłości i odsunął zasłony, wpuszczając promienie słońca do pokoju. W końcu życie dopiero się zaczynało.